Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci przejdzie do historii jako jeden z najlepszych dla graczy. Miesiąc w miesiąc do sprzedaży trafiają absolutne hity, a co najwspanialsze, dużo ekscytujących premier nadal przed nami. Oto tylko kilka z wielu wyczekiwanych gier tej jesieni, które znajdziecie na euro kropka com kropka p l. szóstego września do sprzedaży trafił Starfield. To pierwsza od dekad nowa marka uwielbianego studia Bethesda, autorów Fallouta cztery czy Skyrima. Tym razem wyruszymy w kosmos, gdzie czekają nas przygody w całej galaktyce, we wspaniale ocenianej i uderzającej skalą grze tego wydawcy. Na uwagę zasługuje również wspaniała edycja kolekcjonerska, w skład której wchodzi między innymi inspirowany Starfieldem zegarek.
Outworld can be both alien and intoxicating to Earthrealmers.
Jedna z najpopularniejszych serii bijatyk powraca już dziewiętnastego września. Mortal Kombat jeden obiecuje graficzną rewolucję. To pierwsza odsłona serii przygotowywana z myślą o nowych generacjach konsol. Interesujący mechanizm cameo ma pozwolić zabrać do walki dwóch wojowników jednocześnie, a twórcy zapowiadają, że graczy czekają niespodzianki w obszernym, jednoosobowym trybie fabularnym. Nie zabraknie też rozwiniętego trybu sieciowego.
Empress Sindel.
dwudziestego dziewiątego września to święto miłośników futbolu dzięki premierze E A Sports F C dwadzieścia cztery. Ta kontynuująca tradycję legendarnej FIFA marka to nie tylko znajoma graczom rozgrywka, w tym powracający popularny tryb Ultimate Team, ale też szereg nowych funkcji i niezliczone usprawnienia, czyniące z tegorocznej odsłony najbardziej zaawansowany symulator piłkarski w historii. Assassin's Creed znów wkracza na salony i tym razem ku uciesze fanów wraca do korzeni. Mirage opowie historię zamieszkującego Bagdad Basima w przygodzie, która bardzo wyraźnie nawiązuje do dobrze wspominanych wczesnych odsłon serii, a także cyklu Prince of Persia. Tajemniczy ukryci wyszkolą nas tak, byśmy i my zostali zabójcami doskonałymi i zasłużyli na tytułowe miano asasyna. Premiera już piątego października. dziesiątego października zaś wciśniemy gaz do dechy. Forza Motorsport to jedna z najbardziej wyczekiwanych gier wyścigowych ostatnich lat. Xbox Game Studios zapowiada niespotykany do tej pory realizm i oprawę graficzną na niedoścignioną skalę. Ponad pięćset samochodów, wsparcie dla ray tracingu, dwadzieścia torów odwzorowanych w najmniejszych detalach i szalone poczucie prędkości. Fani symulatorów jazdy nie mogą przegapić tej pozycji.
Souls-like'ów nigdy zbyt wiele i dobrze zapowiadający się Lords of the Fallen może pomóc zaspokoić głód fanom tego gatunku. Zbroję założymy już trzynastego października i dzierżąc oręż wyruszymy do krainy żywych i umarłych, gdzie zmierzymy się z wymagającymi bossami próbującymi powstrzymać nas przed pokrzyżowaniem planów upadłego bóstwa Adyra. Fanom Marvela i PlayStation na pewno nie trzeba przypominać, że Spider-Man dwa złapie ich w swoje sieci już dwudziestego października na PlayStation pięć. W tym sequelu do jednej z najlepszych gier ostatnich lat wcielimy się nie w jednego, a w aż dwóch Spider-Manów. Poznamy moce potężnego Venoma, a Peter Parker i Miles Morales przehuśtają się na sieci po jeszcze lepiej odwzorowanym Nowym Jorku, tocząc bitwę z całą armią komiksowych złoli. Największym konkurentem Człowieka Pająka będzie natomiast niepozorny hydraulik, bo tego samego dnia w sklepach wyląduje Super Mario Bros. Wonder na Nintendo Switch. Gra, która zapowiada kolejny przełom w gatunku gier platformowych. Nie jesteśmy pewni, czy bardziej ekscytuje nas możliwość zabawy w aż cztery osoby na jednej konsoli lub po sieci, czy może możliwość transformacji Mario w słonia. Ale jedno jest pewne, frajdy nie zabraknie tu dla całej rodziny. dwudziestego czwartego października Big Boss, Raiden i Solid Snake zdominują wszystkie wiodące platformy. Metal Gear Solid Master Collection Volume jeden to nie tylko kultowe Metal Gear Solid jeden, dwa i trzy na jednym krążku. To także klasyczne dwuwymiarowe odsłony serii, dwie klasyczne nowelki w formie wideo oraz szereg cyfrowych książek dotyczących cyklu. Fani Hideo Kojimy nie mogą przejść obok tego zbioru obojętnie. A jeśli ponure widmo przyszłości gier Konami nie napawa was optymizmem, to tego samego dnia endorfiny zapewni popularne Just Dance w najnowszej odsłonie na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ta gra taneczna od wielu lat cieszy się niesłabnącą popularnością wśród imprezowiczów i jak co roku na krążku znajdziemy kilkadziesiąt nowych utworów, zarówno najświeższych hitów, jak i legendarnych kawałków. Grajcie w pojedynkę lub zaproście na parkiet znajomych. A to tylko dziesięć z całego morza niesamowitych premier, które zobaczymy w sprzedaży we wrześniu i październiku tego roku. Nie ma wątpliwości, że niezależnie od gustu każdy gracz znajdzie tu coś dla siebie. Wszystkie omawiane gry i wiele więcej znajdziecie oczywiście na euro kropka com kropka p l, a odpowiedni odnośnik znajdziecie w opisie tego materiału. Do jego kliknięcia serdecznie zachęcam, bo tak obfite gamingowe łowy nie zdarzają się każdego roku.